Helena z Józiem zakochani jak cholera. Jak dwa gołąbki. Zakochali się jak nie wiem. On ją pod rączkę trzyma i za rączkę torebkę i nosi. Mało jej do, po schodach do domu nie wnosi. Tak zakochany. Patrzymy w nią jak nie wiem. A ona w niego. Przeżywają pierwszą miłość.
Dzień dobry.
A, dzień dobry.
Kiedy wreszcie pan mi odda tą antenę? Proszę mi powiedzieć. Ile ja jeszcze muszę pana tutaj na tej klatce wypatrywać?
Ale drogi sąsiedzie, niech się pan nie denerwuje, ja panu coś powiem.
A to zupełnie co innego. Proszę, trzeba było dawno mi o tym powiedzieć. To zupełnie co innego. Ale cieszę się, że dzisiaj wieczorem otrzymam, bo bardzo interesujący mnie film.
A tak, tak, Rocky, Rocky Balboa leci w telewizji, też, też uwielbiam ten film.
Interesujący. Tak, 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 właśnie, właśnie. Mhm. No to świetnie. To oczekuję. Oczekuję pana wieczorem.
Dobrze, ale tak pojutrze pożyczy mi pan tą antenę. Jeszcze raz.
No, niechętnie, ale dla dobrych celów, o ile ma być rzeczywiście zużytkowana, dla dobra się wszystko robi.
No to do zobaczenia, drogi sąsiedzie, do zobaczenia.
Cieszę się. To cieszę się.
Przeszkadza to pani?
Pewnie. Oni tak się przede mną chyba afiszują, żeby mi ping-pong skakał. Jak się, mi, jak się mizgują.
Co to znaczy ping-pong?
Co? Migdał. <clears throat> Ping-pongi to migdały.
Zazdrosna jest pani?
Jeszcze jak? Oni specjalnie robią to, żeby się na nich patrzeć.
Pani robią na złość?
Tak, ja już to stwierdziłam. I to normalnie wywnioskowałam i to czuję. Że jaja sobie robią. Ze mnie. Tak.
Tak wpatrzeni. Jak małolaty. Co tak śmierdzi?
Nie wiem.
Ktoś bąka puścił.
No chyba może pani puściła bąka.
Jezus.
Ja na pewno nie.
Niesamowity smród.
Wentylację trzeba włączyć.
Nie ma.